Korzystając z okazji, że czyścimy tutaj piaskowiec, jest tutaj taki słupek, którego co prawda nie mamy w zakresie, ale sobie zrobimy na nim próbę. Chcieliśmy Wam pokazać coś innego. Andrzej niedawno zamówił taki dość fajny kij. On standardowo występuje z taką szczotką. Takie adaptery, rozgałęźnik na cztery dysze, no i taką fajną mm, szczotkę z czterema dyszami. Sprzętu takiego używa się najczęściej do czyszczenia szyb, yy, jakichś paneli fotowoltaicznych. On jest bardzo lekki, to nie jest jakaś wysoka seria tego kija. On...
sześćset dwadzieścia gram dokładnie.
O, widzisz, nawet niecałe sześćset dwadzieścia gram. Będziemy musieli przerobić chyba te adaptery, bo tutaj ten adapter jest prostokątny, a w tej szczotce jest on okrągły, więc myślę, że rozstaw tych śrub będzie podobny. Nawet jakbyśmy tu na jedną złapali, to będzie na potrzeby próby wystarczające. Sprzęt już tak na szybko złożony. Eee, ale jako że jest to system do wody zdemineralizowanej, to te dzióbki, te dysze powinny być troszkę chyba mniejsze moim zdaniem. Zobaczymy, czy to da radę kupić. Mamy ustawione ciśnienie w naszym sprzęcie na okolice bar z hakiem. Nie mamy tutaj dostępu do prądu, więc prąd bierzemy z myjki. Kompresor nabity. Andrzej teraz puści wężyk, bo niestety nie mamy pistoletu. No ale to zrobimy z czasem, żeby po prostu mieć możliwość kontrolowania wylewania tej cieczy, czyli możemy sobie wciskać, puszczać, wciskać, puszczać i ta woda, czy tam woda, chemia nie leci nam cały czas. Przy dwóch barach, Andrzej, pokaż, puść, leci to tak. Nie wiem, czy widać. O! Całkiem mocno. Zbijemy to ciśnienie jeszcze, yy, zbijemy to ciśnienie na powiedzmy pół bara. No i zaczynamy próbę. Ja działam jako pistolet, czyli włącz, wyłącz. No i nasz Andrzej.
Uruchom.
No, powinno lecieć.
Tej chemii naprawdę idzie niewiele. Gdyby jeszcze było z sześć tych dysz, to byłoby super. Ja teraz wyłączam. Możesz rozsmarować to, co jest. No nie no, pistolet tu musi być, bezwzględnie. No to jest taki dosyć... No wiadomo, że to można byłoby zrobić z pędzla, ale w przypadku ściany... Wiesz co? Tu sam pistolet by sporo rozwiązał, bo sobie po prostu naciskasz żądaną ilość, która cię interesuje, a potem rozprowadzasz. Ja się trochę odsunę, żeby złapię ten... No taka prezentacja na szybko, na żywca. W ogóle się do niej nie przygotowaliśmy, ale... No i powiem Ci, że to idzie cały czas. Ja praktycznie na takich dużych powierzchniach to nawet nie ma potrzeby tego...
Sprawdza się. Pędzlowanie.
Nie, nie chodzi mi o pędzlowanie, tylko o to przyciskanie non-stop. Będziemy teraz musieli go super wyczyścić, żeby nie było, że... To szczotkowanie to jednak jest rozwiązanie.
Nie trzeba się nachylać.
To już nie chodzi o nachylanie, tylko że no lepiej penetruje ta chemia. Ta górna jest ok. Tą dolną byś tutaj jeszcze, gdzie są ślady tych psich siusia, siusiajków. Zastanawiałeś się, dlaczego jak jest brudny piaskowiec, to głównie przy ziemi, to są takie ślady, o tak jak tutaj, o, to widać, takie miejsca. Dlaczego tak się dzieje?
Na początku nie.
A teraz? Dlaczego tak się dzieje? To jest taki sprzymierzeńca psi. No, otóż
Wystarczy, że jeden pies zaznaczy.
nie, to nie. Dlaczego tak się dzieje? Dzieje się to dlatego,
Kwas.
brawo, w moczu jest kwas, a kwas jest,
Kwas. Kwas moczowy. Uryna, tak zwana uryna.
a w moczu jest yy, nie tylko kwas, są też jakieś tam sole i tak dalej, a kwas działa też dezynfekująco, więc jak ktoś, ktoś, jak psy tu sikają cały czas, to te miejsca to są, to ten grzyb, który tutaj się znajduje, yy, usuwany jest właśnie przez tą yy, urynę.
Zobaczcie, ile to wymaga nałożeń chemii, ile to wymaga pracy. Niewielka powierzchnia piaskowca. Ten słupek yy, no czyścimy już, nie wiem, czy w czasie to będzie ze dwie godziny przynajmniej, bo już się robi, robi się już pochmurno, że robi się już ciemno, yy, ale dopiero teraz on faktycznie nabiera takiego koloru, jaki mieć powinien.
No na pewno.
A jeszcze odczekamy troszkę, żeby to wyczyścić, chociaż nam za to nie płacą, ale
Dla nas liczy się efekt.
no, no tak, no bardziej nam zależało na mm, przedstawieniu y, patentu z kijem niż y, wyczyszczeniu tego słupka, no ale to tak sobie pomyśleliśmy, będzie e, fajny poligon doświadczalny i będzie bardzo łatwo wam to pokazać, jak to działa. Z odległości, no to nie byłoby widać tego efektu. Tu mamy nisko na ziemi, więc szybki pomysł, szybka realizacja. Przy okazji jutro wrócą i będą zadowoleni. Taki bonus z naszej strony. Ja się z wami już żegnam. To było na tyle tej prezentacji. Bardzo bym was prosił o, o, o kciuki, o subskrybowanie tego kanału. No i piszcie w komentarzach, może wy macie jakieś fajne patenty na, na sprzęt do czyszczenia, bo to nie chodzi o, tylko o kije, ale o różnego rodzaju akcesoria, może jakieś macie fajne myjki. Dziękuję bardzo za uwagę i do zobaczenia w następnym odcinku.